Cześć! Z tej strony Sylwia i witam Was w kolejnym odcinku na kanale Systematic. Zapraszam! Witajcie w kolejnym odcinku, gdzie uczymy się razem do matury. Wreszcie dochodzimy do końca liczb rzeczywistych i dzisiaj zajmiemy się więc procentami. No, niektórym pewnie dobrze się kojarzą z pewnych względów, ale prawda jest taka, że nawet z matematycznego punktu widzenia dla innych mogą być dosyć kłopotliwe. Generalnie pierwszą styczność z procentami mamy już w szóstej klasie szkoły podstawowej, a w kolejnych klasach ten temat jest jeszcze bardziej rozwijany. Czemu więc procenty są dla wielu takim problemem? Być może wiedza z młodszych klas szybciej ulatuje. Nie wiem, ale mam nadzieję, że to, że procent to inny zapis ułamka, to już raczej wszyscy wiedzą. W razie czego przypominam, że ułamek doprowadzamy do mianownika 100 i wtedy zapisujemy już jako procent. Ale między procentem a ułamkiem jest też taka różnica, że zwyczajne ułamki w zwykłych działaniach sobie dodajemy czy mnożymy, a gdy mówimy o procentach, to już nie do końca tak można. Bo procent zawsze jest z czegoś albo względem czegoś. Czyli jak mamy 35% jakiejś liczby i dodamy 10% tej samej liczby, no to mamy 45% właśnie tej liczby. Ale gdybyśmy mieli 35% jednej i do tego dodamy 10% innej liczby, to nie jest tak, że mamy 45% ich sumy. No to się niestety tak nie łączy. Co dalej? Podstawowe działania na procentach, jakie chcielibyśmy dzisiaj omówić, to będzie obliczanie procentu z liczby albo odwrotnie, obliczanie, jakim procentem jednej liczby jest druga liczba i ostatnie, o ile procent jedna liczba jest mniejsza albo większa od drugiej. I tak naprawdę wszystkie te zadania można sobie policzyć z proporcji. Zobaczmy pierwszy przykład. Oblicz 24% z liczby 50, czyli piszemy sobie proporcję. 100% to będzie 50, a niżej piszemy, że 24% to będzie nasz x, to chcemy obliczyć. No i na skos teraz. 100% razy x równa się 24% razy 50. Dzielimy obustronnie to sobie przez 100%, obliczamy i wychodzi nam 12. Czyli liczba 12 stanowi 24% liczby 50. W drugą stronę mamy podobnie. 8% pewnej liczby wynosi 6. Oblicz tę liczbę. Czyli znowu układamy sobie proporcje, tylko tym razem 100% to będzie nasz x, bo tej danej liczby nie znamy. A 8% to będzie 6. No i znowu robimy sobie na skos, czyli 8% razy x równa się 100% razy 6. Dzielimy obustronnie przez 8%, wymnażamy sobie, obliczamy i wychodzi nam 75. Czyli tą szukaną liczbą jest 75. 8% z liczby 75 wynosi 6.
Co dalej? Czyli pierwszy typ zadań mamy już omówiony, robimy go właśnie w taki sposób. A żeby zrozumieć pozostałe dwa typy, to zrobimy je sobie wszystkie na tych samych danych liczbach. Będzie wtedy łatwiej się rozeznać, o co chodzi. Mamy więc dwie liczby, 15 i 45. Jakim procentem liczby 15 jest liczba 45? Chcemy ułożyć proporcję, ale co damy jako 100%? Te 100% to jest taka jakby nasza baza. I tutaj będzie tą bazą liczba 15. Bo pytanie brzmi, jakim procentem liczby 15 jest liczba 45, czyli badamy liczbę 45 względem 15. No czyli piszemy 100% to jest 15, a x procent to jest 45. No i teraz znowu dzielimy sobie obustronnie, tym razem przez 15, wymnażamy i wychodzi nam 300%. Czyli zobaczcie, zgadza się, liczba 45 stanowi 300% liczby 15. I to jest rzeczywiście logiczne, bo ta liczba jest 3 razy większa od drugiej. Drugi przykład. Jakim procentem liczby 45 jest liczba 15? Czyli teraz robimy w drugą stronę. Tym razem 45 będzie naszą bazą, względem tego sprawdzamy 15, więc zapiszemy 45 to jest 100%, a 15 to będzie x procent. Tak może przy okazji tutaj dodam, że czy zapiszemy sobie 45 po lewej stronie, a 100% po prawej stronie, czy odwrotnie, to nie ma większego znaczenia i tak wyjdzie na to samo. Ważne jest jedynie, żeby zapisywać te liczby pod liczbami, a procenty pod procentami. No więc obliczamy sobie tego naszego x-a i wychodzi nam 33,3 w okresie procenta. Czyli liczba 15 stanowi 33,3% liczby 45 i to też jest już ok, bo widać, że jest ona 3 razy mniejsza. Kolejne pytanie, o ile procent liczba 15 jest mniejsza od 45? Tutaj jest już trochę łatwiej określić naszą bazę, bo wskazują ją takie wyrazy jak niż czy od. W pytaniu mamy mniejsza od 45, czyli dajemy 100% to 45, a x procent to... No właśnie, co to będzie x? To już od nas zależy, bo będzie to albo różnica, albo ta piętnastka. Tylko wtedy trzeba będzie jeszcze na końcu odjąć. I może tym razem właśnie sobie tak zrobimy, czyli x to będzie 15. No i obliczamy z proporcji naszego x-a i znowu, tak jak w poprzednim przykładzie, wychodzi nam 33,3%. Czyli 45 to 100%, 15 to 33,3%, więc jest mniejsza o 66,6, czyli musieliśmy od 100 te 33,3 sobie odjąć.
I ostatnie pytanie, znowu robimy w drugą stronę, czyli o ile procent liczba 45 jest większa od 15. Mamy od 15, więc 15 dajemy jako 100%. A x może tym razem damy jako różnicę i już nie trzeba będzie tego odejmować. Czyli x to będzie 30. Obliczamy naszego x i wychodzi nam 200%, czyli 45 jest o 200% większe od 15. Kiedy mówimy o procentach, to warto też wspomnieć o pojęciu punkt procentowy. A co to jest, to zobaczycie za chwilę na podstawie zadania. Brzmi ono tak. Na początku roku szkolnego do kół naukowych zapisało się 24% uczniów. Po miesiącu zapisanych było już 30% uczniów. O ile punktów procentowych wzrosła liczba uczniów i o ile procent wzrosła liczba uczniów? I w takich zadaniach bardzo często mylicie te dwa pojęcia. Kiedy pytają o procenty, to część z Was podaje właśnie punkty procentowe. Bo co to tak naprawdę jest? To jest jedynie taka jednostka różnicy między dwoma wielkościami procentowymi. Czyli tutaj różnica z 24 na 30 to przeskoczyło nam o 6 jednostek, czyli 6 punktów procentowych. I taka byłaby odpowiedź na to pierwsze pytanie. A teraz o ile procent się różnią, to już będzie różnica względem czegoś, czyli będziemy liczyć z proporcji. Tylko pytanie teraz względem czego? Co będzie tutaj bazą? Pytanie jest, o ile procent wzrosła, czyli inaczej jakby to sformułować, o ile jest większa od poprzedniej. Mamy od, czyli ta pierwotna wartość 24% przyjmujemy jako naszą bazę, czyli jako 100%. Zapisujemy naszą proporcję, czyli 24 to 100%, a ta różnica, którą przed chwilą policzyliśmy, czyli 6, to będzie nasz x procent. No i obliczamy x, wymnażamy, dzielimy, wychodzi nam 25%, czyli nastąpił tutaj wzrost o 25% względem poprzedniej wartości. Jeszcze jeden typ zadań na dzisiaj, na który chciałam zwrócić uwagę i który często pojawia się na maturze, to zadania z podwyżką albo obniżką cen. Na przykład pewien towar kosztował 800 zł. Obniżono jego cenę o 20%, a za jakiś czas podwyższono o 5%. Jaka jest cena towaru po zmianach? I mamy dwa sposoby rozwiązania tego zadania. Pierwszy sposób to oczywiście proporcja. Najpierw pierwsza zmiana, 800 to jest 100%, obniżono towar o 20%, czyli nasz x to będzie 80%.
No i teraz obliczamy naszego x i wychodzi nam 640 zł. I taka jest właśnie kwota po tej pierwszej zmianie. Teraz robimy kolejny raz proporcję, tym razem 640 dajemy jako 100% i jest podwyżka o 5, czyli nasz szukany x to będzie 105%. Obliczamy x, mnożymy, dzielimy i wychodzi nam, że x jest równy 672 zł, czyli taką mamy tą ostateczną cenę po dwóch zmianach. Natomiast drugi sposób to zamiana procentów na ułamki i później mnożenie już w jednym działaniu. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Najpierw mamy obniżkę o 20%, to znaczy, że towar ma już 80% ceny pierwotnej, czyli mamy pierwszy ułamek 0,80. Później nastąpiła podwyżka o 5%, to znaczy, że towar ma 105% ceny poprzedniej, czyli ułamek mamy 1,05. No i teraz wykonujemy mnożenie. Najpierw zapisujemy tą cenę pierwotną 800 zł razy pierwszy ułamek 0,8 i razy drugi ułamek 1,05 i jak to sobie wymnożymy, to wtedy wyjdzie nam 672 zł, czyli tak samo jak w pierwszym sposobie. No i widać wyraźnie, że ten drugi sposób jest o wiele szybszy i łatwiejszy. Będzie przydatny zwłaszcza, kiedy mamy zadanie sformułowane w taki sposób. Zobaczcie. Cenę pewnego towaru obniżono o 30%, a następnie jeszcze o 20%. Zatem o ile procent tak naprawdę obniżono ten towar? Ceny początkowej nie znamy, to można przyjąć x. Pierwsza obniżka 30%, czyli towar ma już 70% ceny pierwotnej, czyli pierwszy ułamek to 0,70. Później znowu obniżka o 20%, czyli mamy już 80% ceny poprzedniej. Ułamek 0,80. No i teraz sobie mnożymy. X razy 0,7 razy 0,8 to daje nam 0,56x, czyli 56% z x. Czyli wychodzi na to, że ze 100% ceny spadło nam na 56% ceny, czyli nastąpiła obniżka o 44%. I może jeszcze jedno podobne zadanie. Po dwóch kolejnych obniżkach cen, najpierw o 10%, a później o 20%, płaszcz kosztuje 360 zł. Ile kosztował przed obniżkami? I znów robimy sobie tym drugim sposobem. X to będzie nasza cena początkowa, jej nie znamy. Pierwsza obniżka o 10%, czyli zostaje 90% ceny, czyli mamy 0,9 ułamek, a kolejna obniżka o 20%, czyli zostaje nam 80% ceny, czyli 0,8. Zapisujemy sobie takie równanie. X razy 0,9 razy 0,8 równa się 360 zł.
Czyli jak sobie to wymnożymy, mamy 0,72x, a to jest 360 zł, czyli x wychodzi nam 500 zł. Wychodzi nam, że cena początkowa tego płaszcza wynosiła 500 zł. Rozwiążemy sobie jeszcze kilka zadań z procentów, które pojawiały się w ostatnich latach na maturze. Pierwsze z nich to będzie zadanie trzecie z matury z 2016 roku. Liczby A i C są dodatnie, liczba B stanowi 48% liczby A oraz 32% liczby C. Wynika stąd, że. I zobaczmy, że w odpowiedziach mamy wszędzie tylko ułamki, nie ma już procentów, więc my zrobimy to samo. Z tych procentów przejdziemy sobie na ułamki. Czyli zapiszemy B to jest 0,48a i jednocześnie też B to jest 0,32c. Skoro jest to jednocześnie tyle i tyle, to znaczy, że możemy te dwie wartości ze sobą porównać. Czyli możemy zapisać sobie 0,32c to jest to samo, co 0,48a. No i teraz wystarczy, że sobie podzielimy przez to, co stoi przy c i otrzymamy, że c jest równe 1,5a. Czyli mamy odpowiedź A. Kolejne zadanie, zadanie czwarte z matury z 2017 roku. Liczba osobników pewnego zagrożonego wyginięciem gatunku zwierząt wzrosła w stosunku do liczby tych zwierząt z 31 grudnia 2011 roku o 120% i obecnie jest równa 8910. Ile zwierząt liczyła populacja tego gatunku w ostatnim dniu 2011 roku? Czyli przeanalizujmy może najpierw, jakie są tutaj takie kluczowe dla nas informacje. Czyli było ileś tam zwierząt, nastąpił wzrost o 120% i obecnie jest tych zwierząt 8910. Czyli tak, na początku nie wiemy, ile było zwierząt, czyli oznaczymy to jako x. Tego szukamy i to będzie tak naprawdę nasze 100%. Później nastąpił wzrost o 120%, czyli jak ze 100% zwiększymy o 120, to już mamy 220% i to będzie nasze 8910. Taką proporcję sobie możemy zapisać. No i wtedy jak tego x sobie obliczymy, czyli przemnożymy, podzielimy, to wyjdzie nam x równy 4050. I taką mamy odpowiedź, czyli znowu tutaj jest odpowiedź A. Następne zadanie to zadanie czwarte z matury z 2018 roku. Cena roweru po obniżce o 15% była równa 850. Przed obniżką rower kosztował.
I jak się do tego zabrać? Poznaliśmy już dwa sposoby rozwiązywania takich zadań, może tym razem zrobimy sobie akurat proporcję. Zapiszemy, że x to jest nasze 100%, bo to jest ta cena przed obniżką, jej nie znamy, a 850 to będzie 85%, dlatego że nastąpiła obniżka o 15. No i znowu robimy sobie na skos, wymnażamy, dzielimy i wtedy już wychodzi nam, że x jest równy 1000 zł. Tym razem mamy odpowiedź C. Ostatnie zadanie na dziś to zadanie trzecie z 2019 roku. W pewnym banku prowizja od udzielanych kredytów hipotecznych przez cały styczeń była równa 4%. Na początku lutego ten bank obniżył wysokość prowizji dla wszystkich kredytów o 1 punkt procentowy. Oznacza to, że prowizja od kredytów hipotecznych w tym banku zmniejszyła się o... I tutaj myślę, że też najłatwiej będzie, jak zrobimy sobie to proporcją. 4% to jest nasza baza, czyli damy to jako 100%. Natomiast ten 1 punkt procentowy to jest różnica, czyli możemy dać jako x. Czyli widać, że wbrew pozorom naprawdę bardzo łatwa proporcja. Obliczamy tego naszego x i wychodzi nam 25%, czyli tutaj z kolei mamy odpowiedź B. Zmniejszyła się o 25%. I takim sposobem zakończyliśmy dział liczb rzeczywistych. W związku z tym przygotowałam dla Was taki test działowy, żeby jeszcze raz sobie wszystko dobrze utrwalić. Link do pobrania jak zawsze jest w opisie i oczywiście zadania powtórkowe z procentów też tam znajdziecie. A w kolejnym odcinku przechodzimy już do następnego działu, czyli wyrażeń algebraicznych. Także do zobaczenia. Hej!